Nowa rewolucja technologiczna już się rozpoczęła i wy również możecie na niej zarobić. Nie, to nie będzie kolejne nagranie o Nvidia i półprzewodnikach, chociaż Nvidia będzie tu obecna. Bo sam szef Nvidia Jensen Huang wskazał właśnie ten sektor i ten segment jako kolejnego zwycięzcę w dalszym wyścigu sztucznej inteligencji. O autonomicznych, samojeżdżących samochodach czy odkurzających za nas w domu robotach pewnie słyszeliście już nieraz. Na to przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać, ale jest coś, gdzie sztuczna inteligencja jest o wiele bliżej realnych biznesowych zastosowań. Agentic AI. Kolejny wielki trend w technologii, w której sam Jensen Huang widzi kolejną żyłę złota. Kto może na tym zarobić, a kto powinien już teraz zacząć się bać? Które spółki mogą na tym najbardziej skorzystać i czy to naprawdę ma przed sobą taką wspaniałą przyszłość? O tym będzie w tym materiale. Partnerem odcinka jest Saxo Bank, duński bank inwestycyjny, w którym zyskujesz gwarancję depozytu aż do 100 tysięcy euro oraz praktycznie zerowe prowizje przez nawet 3 miesiące inwestowania. Dołącz do ponad 1500 inwestorów w strefie premium DNA. Najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji dla Ciebie. Dziękuję już za wszystkie prawie 56,5 tysiąca subskrypcji. Pomóż temu kanałowi dalej się rozwijać i zostaw swoją już teraz. No dobrze, czym właściwie jest to całe agentic AI, które Jensen Huang tak hucznie reklamował i jak można na tym zarobić? W skrócie, to nowa generacja sztucznej inteligencji, która nie tylko przetwarza dane, ale planuje, podejmuje decyzje i przede wszystkim działa. Innymi słowy, to coś więcej niż chatbot czy wirtualny asystent. To taki nowy etap w rozwoju sztucznej inteligencji, w którym pojawią się zdaniem Huanga przysłowiowi cyfrowi pracownicy. Tacy, którzy faktycznie rozumieją zadania, potrafią je rozłożyć na czynniki pierwsze i po prostu wykonać. Wyobraź sobie, że przychodzisz rano do biura, a tam nikt nie biega z kubkiem kawy, nikt nerwowo nie klika w Excelu i to nie jest jakiś scenariusz filmu katastroficznego, to właśnie jest agentic AI przejmujące stery w takiej firmie. Czy czas panikować? No nie bardzo, bo to nie jest robot, który zabierze tobie pracę. To system, który ma sprawić, że twoja praca będzie zdecydowanie bardziej efektywna i system, który ma odciążyć cię w tych najmniej atrakcyjnych i nudnych zadaniach. Potrafić miałby na przykład samodzielnie zaplanować zadanie, rozłożyć je na poszczególne kroki i wykonać bez marudzenia i bez zbędnych przerw na kawę. Zero plotek przy drukarce, zero scrollowania sobie Instagrama czy LinkedIna. No i czy to jest jakieś science fiction?
Być może, ale to na pewno jest też przyszłość pracy, zwłaszcza tej pracy biurowej. Agentic AI to nowa era zastosowania sztucznej inteligencji, która nie tylko ma pomagać, ale też myśleć, planować i działać. Taka furtka do jeszcze wyższego poziomu efektywności pracy i, co ważniejsze dla firm, do optymalizacji kosztów. Czy to więc będzie oznaczało koniec waszych codziennych obowiązków? Nie. Ale na pewno powinno oznaczać koniec nudnych i powtarzalnych zadań, bo to agentic AI ma wziąć je na siebie, a wy wreszcie będziecie mogli skupić się w pracy na tym, co naprawdę ważne. Jensen Huang ogłosił nadchodzący czas rokiem agentów AI i Nvidia nie bez powodu stawia wszystko na ten sektor. Podczas tegorocznego CES 2025 w Las Vegas szef Nvidia jasno określił kierunek, w jakim zmierza jego własna firma i jak to wszystko ma działać w praktyce. Na początek agentic AI będzie sobie zbierało informacje, wciągało dane z różnych źródeł, z baz danych, z dokumentów, czujników itd. Potem będzie analizowało to, co jest naprawdę ważne, a co można sobie po prostu z tych danych olać i gdy już będzie miało te dane, to przejdzie do planowania. No i dzięki potężnym modelom językowym będzie potrafiło sobie rozbić ten problem na etapy, znaleźć najlepsze rozwiązanie i już dostaniecie gotowca. Potrzebna wam jakaś analiza rynku? Nie ma problemu. Załatwione. Potrzebna wam automatyzacja zamówień? Załatwione. Plan działania będzie ułożony, a gdy plan jest gotowy, to agentic AI przejdzie do samego działania i zrobi to za was. Przy tym wszystkim cały czas będzie się uczyć, bo dzięki tak zwanemu Data Flywheel analizować będzie swoje działania i poprawiać je przy każdej kolejnej operacji. Jeśli dzisiaj coś zajmuje mu godzinę, to jutro zrobi to w 20 minut, a do tego zrobi to lepiej. Obecnie znane Wam głównie rozwiązania sztucznej inteligencji, takie jak chatboty, to jest wierzchołek tej góry. Agentic AI ma przenosić sztuczną inteligencję na inny poziom, na poziom systemów zdolnych do tego, żeby rozwiązać problem samodzielnie przez różne wieloetapowe myślenie i planowanie. Obecnie większość modeli językowych nie rozumuje krok po kroku. Brak jest kolejnych samodzielnych iteracji do zmian, a to jest ich największy problem, bo zawsze wymagają zaangażowania człowieka. W przypadku takiego agentic AI ma być po prostu inaczej. No i potencjał rynkowy do wdrażania takich rozwiązań jest kosmiczny, bo na świecie jest szacowane ponad miliard pracowników umysłowych, a każdy z nich, w teorii przynajmniej, może być wspierany takim osobistym asystentem AI. Według Jensena Huanga, i tu cytuję, jeśli w przyszłym roku wasz programista nie będzie miał wsparcia sztucznej inteligencji, to już przegrywacie.
A loser!
Nvidia już teraz współpracuje z gigantami, takimi jak Salesforce, SAP czy ServiceNow i dostarcza im technologie do budowania inteligentnych asystentów. Czyli Mamy taką sytuację, że, żebyśmy to sobie lepiej uzmysłowili, Nvidia, spółka najbardziej AI-owa z AI-owych jak tylko się da, wprost mówi nam i do tego działa w tym segmencie, w segmencie agentic AI, wskazując go jako kolejnego wielkiego zwycięzcę i następny krok tej konkretnej rewolucji technologicznej. Szacowany wzrost rynku swoją drogą takich asystentów AI prognozowany jest na 45% rocznie od 2024 do 2030 roku. 45% rocznie. No to wiemy już w takim razie, czym jest cały ten agentic AI w skrócie. Ale teraz pojawia się kluczowe pytanie, kto na tym skorzysta i jak można na tym zarobić? No skorzysta przede wszystkim każda branża, która zmaga się z jakąś nieefektywnością swoich systemów. Od finansów przez logistykę po produkcję. Każda firma, która ma pole do optymalizacji swoich procesów i pole do zwiększenia swojej efektywności. Czyli w sumie każda firma w ogóle na świecie można na tym skorzystać. Firmy SaaS-owe, Software as a Service, które już teraz oferują jakieś różne rozwiązania w chmurze, stoją tu przed ogromną szansą na wielkie zyski, bo mogą pójść o krok dalej i zintegrować swoje produkty, już mając dostęp do wielkiej bazy klientów, z usługami agentów AI, oferując klientom jeszcze bardziej inteligentne i jeszcze bardziej adaptacyjne rozwiązania. Wyobraź sobie na przykład linię produkcyjną, która sama wykrywa usterki, sama przewiduje potencjalne awarie i sama zamawia brakujące części, zanim cokolwiek zdąży się zepsuć. To będzie codzienność. Zresztą firmy takie jak Siemens już teraz wykorzystują sztuczną inteligencję do predykcyjnego utrzymania ruchu, minimalizując tym samym produkcyjne przestoje. Sztuczna inteligencja optymalizuje produkcję, zarządza zapasami, kontroluje jakość, a ludzie mogą skupić się na wymyślaniu innowacji, na innych zmianach, zamiast biegać sobie z kluczami francuskimi i coś tam dokręcać. Agentic AI całkowicie zmieni też reguły gry w obsłudze klienta, bo nie mówimy tutaj już o tylko takim bezdusznym bocie, które teraz znamy. Mówimy o systemie, który rozumie kontekst, uczy się z rozmów i dostosowuje swoje odpowiedzi do emocji klienta. Działa 24 godziny na dobę i obsłuży klientów z całego świata. A dzięki NLP, czyli Natural Language Processing, te systemy będą potrafiły prowadzić bardziej naturalne rozmowy i reagować na potrzeby użytkowników z empatią. Również w medycynie taki agentic AI może być gigantyczną rewolucją. No wyobraź sobie takiego agenta AI, który analizuje wyniki badań, przetwarza historię chorób i proponuje indywidualne terapie dla każdego pacjenta. Do tego dochodzi na przykład szybsza analiza obrazów medycznych, automatyzacja procesów administracyjnych, czy nawet najprostsza i trywialna rzecz, jak zarządzanie harmonogramami wizyt. AI może zdjąć z lekarzy ogrom pracy papierkowej, pozwalając im na skupienie się głównie na pacjentach. Również w handlu to też jest potencjalna żyła złota. Sklepy będą mogły sobie lepiej przewidywać popyt, lepiej optymalizować stany magazynowe, lepiej dostosowywać ceny w czasie rzeczywistym.
Walmart już teraz korzysta ze sztucznej inteligencji do prognozowania zapotrzebowania na produkty, co pozwala im unikać braków i lepiej planować zakupy. Do tego sztuczna inteligencja analizuje zachowania klientów, co z kolei umożliwia tworzenie już takich ultra spersonalizowanych ofert. No i efekt jest prosty. Większa sprzedaż. Przykładem firmy wykorzystującej już na przykład agentic AI jest Klarna. Fintech, który tak na dobrą sprawę wyrzuca klasyczne rozwiązania SaaSowe na śmietnik, bo sama zrobiła bardzo odważny ruch i postawiła wszystko na ten agentic AI. Zamiast korzystać z gigantów takich jak na przykład Workday, postanowili sobie całkowicie z nich zrezygnować i zastąpić ich rozwiązania własnymi narzędziami opartymi na sztucznej inteligencji. Cel jest prosty: maksymalna automatyzacja i uproszczenie procesów. I efekty są niesamowite, bo w ciągu roku zmniejszyli zatrudnienie o 22% z 4,5 tysiąca do 3,5 tysiąca pracowników, a już teraz ich sztuczna inteligencja obsługuje ponad 2,3 miliona zapytań miesięcznie, co odpowiada pracy 700 osób. Klarna korzysta tu z narzędzi od OpenAI, a około 90% pracowników codziennie wspiera się czatem GPT w swojej pracy. Sebastian Siemiątkowski, szef Klarny, stwierdził, że AI nie tylko przejęło powtarzalne zadania, ale nawet dodał, że potencjalnie mogłoby zastąpić również jego. W dodatku firma nie ukrywa, że chce też całkowicie ograniczyć korzystanie z zewnętrznych dostawców SaaS-ów i zbudować własne systemy od podstaw. To oczywiście jest strategia ryzykowna, bo platformy takie jak wspomniany Workday mają lata doświadczenia i rozbudowane funkcje, no ale Klarna wierzy, że własne rozwiązania dadzą jej większą kontrolę i elastyczność. Większość firm jednak na pewno nie pójdzie drogą tworzenia własnych modeli, ale to dobrze pokazuje, jak agentic AI może zrewolucjonizować firmę, jak może usprawnić procesy i jak może realnie zmienić cały model biznesowy. Przykład działań Klarny pokazuje, że największe ryzyka, ale też największe szanse na zyski inwestor będzie w stanie znaleźć właśnie w sektorze software as a service, czyli we wszystkich SaaS-ach. To właśnie tam agentic AI pozwoli tworzyć autonomiczne, samoobsługowe platformy i obniżyć też bariery wejścia na ten rynek. No i dla firm SaaS-owych to jest przeogromna szansa, ale też gigantyczne wyzwanie, bo muszą zmienić one głównie swoje modele cenowe, wdrożyć nowe systemy rozliczeń i bardziej współpracować z klientami, stając się kimś bliżej rodzaju partnera biznesowego, a nie tylko dostawcą prostej, w cudzysłowie, usługi. Kto się nie dostosuje, no ten zostanie w tyle, ale kto się przystosuje, może podbić ten rynek. Przez lata model SaaS-owy był królem w świecie oprogramowania dla firm. Prosty w integracji, skalowalny, opłacalny. No czego chcieć więcej? Do tej pory niczego, ale teraz świat się zmienia i trzeba będzie się dopasować. Cały biznes SaaS-owy będzie wchodzić w nową erę, gdzie firmy nie kupują już tylko oprogramowania, tylko wynajmują inteligentnych agentów AI, którzy autonomicznie wykonują zadania. Firmy, które szybko wdrożą agentic AI, zyskają przewagę konkurencyjną i otworzą się na nowy poziom efektywności. Branża SaaS-owa nie może więc dostarczać już dotychczasowej usługi. Zamiast sprzedawać oprogramowanie na przykład na stanowiska seat-based, które teraz dominuje, być może zaczną one przechodzić na modele rozliczeń oparte na efektach albo oparte na zużyciu. Ci, którzy odpowiednio szybko zmienią swój model, będą naprawdę w stanie zgarnąć z rynku masę gotówki w najbliższych latach. I przykładem firmy idącej w tym kierunku jest Salesforce, który idzie jak burza obecnie z rozwojem agentic AI, a ich podejście to jest taki świetny przykład, jak firmy SaaSowe mogą wykorzystać tę technologię. Niedawno wypuścili oni Agentforce 2.0, który znacznie usprawnia pracę agentów. Teraz są już nie tylko szybsi, ale też inteligentniejsi i potrafią samodzielnie rozwiązywać skomplikowane problemy i lepiej wspierać sprzedaż czy obsługę klienta. Nowe umiejętności Agentforce są na przykład skupione na sales development i sales coaching, więc wyobraź sobie takiego agenta, który nie tylko generuje leady sprzedażowe, ale też sam organizuje rozmowy z klientami, sam daje wskazówki działowi sprzedaży w czasie rzeczywistym, a do tego dochodzą też narzędzia dla marketingu, bo AI może samodzielnie prowadzić kampanie marketingowe, analizować ich skuteczność i rekomendować zmiany, które należy wdrożyć. A to przecież dopiero początek. Salesforce też mocno rozwija integrację z różnymi narzędziami jak Tableau czy Slack i dzięki temu Agentforce może działać w całym ekosystemie firmy, automatyzując procesy od analizy danych po kontakt z klientem. Na przykład agent w Slacku może przypomnieć o spotkaniu z klientem albo automatycznie wysłać jakiś follow-up po odbytej już rozmowie. I co ciekawe, to świetnie obrazuje potencjał, jaki drzemie w tym segmencie. Salesforce przestał ostatnio zatrudniać ludzi od oprogramowania, a zamiast tego skupił się na rekrutacji ludzi do sprzedaży. Dlaczego? No bo ich celem jest teraz przekonywanie klientów do wartości, jaką oferują te produkty oparte właśnie na agentic AI, a nie zatrudnianie tych, których jak widać relatywnie, no może łatwiej, nie łatwiej będzie technologią zastąpić, ale nie będzie ich potrzeba aż tylu. Szef Salesforce'a, Marc Benioff, ogłosił, że firma zatrudni 2000 nowych sprzedawców specjalizujących się w sprzedaży produktów AI. I to jest, uwaga, dwa razy więcej niż planowali jeszcze 2 miesiące temu. No to dobrze pokazuje, że Salesforce ewidentnie widzi ogromny potencjał w swoim Agentforce, więc zamiast skupiać się na rozbudowie zespołów inżynierskich, inwestują w ludzi, którzy będą potrafili przekonać klientów do wartości tych nowych rozwiązań. Nowa wersja Agentforce, która rusza w lutym 2025, ma być do tego jeszcze sprytniejsza. Teraz sztuczna inteligencja będzie miała sobie radzić z bardziej złożonymi zapytaniami, na przykład w Slacku, bazując na pełnym dostępie do bazy danych w całej firmie. I dzięki temu już liczba spraw przekazywanych do ludzi spadła z 10 tysięcy do 5 tysięcy tygodniowo w firmie, a Salesforce pokazuje, że sztuczna inteligencja nie tylko automatyzuje zadania, ale też naprawdę realnie poprawia efektywność całego biznesu. Przyszłość SaaS-ów więc to nie jest tylko sprzedaż dostępu do narzędzi tak jak teraz, ale przede wszystkim dostarczanie realnych efektów, a to wymagać będzie musiało zmiany podejścia. Mniej technicznych funkcji, więcej zrozumienia potrzeb każdego klienta.
No, być może w takim razie jednym z beneficjentów zmian na rynku pracy będą paradoksalnie działy sprzedaży. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ale z pewnością jednak w tym wszystkim będzie tkwić nowa żyła złota i myślę, że poznamy tutaj naprawdę wielu nieoczywistych jeszcze zwycięzców. No kto ma szansę zabłysnąć i co wiemy dziś? Na pewno spore szanse stoją przed wspomnianym Salesforce'em, który idzie pełną parą w agentic AI, ale też stoją w takich firmach jak Workday, Atlassian, HubSpot, ServiceNow, Monday.com czy Asana. Myślę też, że agenci AI mogą pojawić się nawet nie tylko w tego typu segmentach, bo widzę ich również na takich platformach jak na przykład Booking czy Airbnb, gdzie firmy mogłyby personalizować oferty i plany podróży, ostrzegać przed jakimiś niespodziewanymi wydarzeniami, czy automatycznie organizować całe wyjazdy zgodnie z konkretnymi preferencjami każdego użytkownika. No, na pewno bardzo dużo ciekawych innowacji w tym zakresie przed nami i bardzo dużo zysków potencjalnie do zgarnięcia przez różnych inwestorów. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i kto myślicie, że na tym skorzysta i czy macie jakieś swoje typy. A dodatkowo pamiętajcie, że każdą z tych spółek SaaS-owych, które mogą najwięcej na tej technologicznej zmianie wygrać, na pewno możecie dodać do swojego portfela przez konto w Saxo Banku i do tego nie zapłacicie za to żadnej prowizji. Wystarczy założyć konto z linka, który znajdziecie w opisie filmu albo w przypiętym komentarzu i otrzymujecie 250 euro bonusu do wykorzystania na prowizję. A że prowizje w Saxo Banku są ultra niskie, tu to recenzowałem, to te 250 euro w zasadzie niemal na pewno wystarczy do handlowania sobie przez 3 miesiące bez żadnych kosztów. Piotrek! A czemu niby to Saxo lepsze niż cokolwiek tam sobie tu wstawcie? No na przykład dlatego, że dają wam też o wiele wyższe gwarancje depozytowe, bo do 100 tysięcy euro w porównaniu z 20 tysiącami euro w przypadku innych domów maklerskich czy w przypadku innych brokerów. Do tego jest tam masa instrumentów niedostępnych nigdzie indziej, jest rynek opcji, są rynki zagraniczne, a w tym wszystkim, co najlepsze, Saxo wystawia gotowe rozliczenie PIT dla polskiego inwestora. Dlatego klik i zakładamy konto. A jeśli będziecie chcieli być bardziej na bieżąco z tym, kto faktycznie ma szansę wygrać na rynku sztucznej inteligencji z tych wszystkich SaaS-ów, to pamiętajcie też, że zawsze możecie dołączyć do wersji premium portalu DNA, a tam już ponad 1500 inwestorów znajduje codziennie różne analizy, przemyślenia o rynkach, gospodarce, a do tego mają wszyscy możliwość obserwacji, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w różnych portfelach o łącznej wartości ponad 3,3 miliona złotych, więc są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale na pewno gwarantuję też, że jest jeszcze więcej nauki. Więcej na ten temat znajdziesz na stronie premium DNA rynków.pl, link oczywiście w opisie tego nagrania, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.